W zadaniu drugim mamy określić monotoniczność naszej funkcji, czyli skorzystamy tutaj ze wzoru na naszą prostą. F od naszego x jest równa ax dodać b. Funkcja będzie rosnąca wtedy, kiedy nasze a będzie większe od zera, malejąca wtedy, kiedy nasze a będzie mniejsze od zera i stała wtedy, kiedy a jest równe 0. Czyli będziemy mieli w podpunkcie a, skoro m jest równe pierwiastek z 3 minus 2, no to będziemy mieli, że to jest równe pierwiastek z 3 minus pierwiastek z 4 i to jest mniejsze od zera, czyli to znaczy, że funkcja będzie malejąca. W podpunkcie b mamy 5 minus 2 pierwiastki z 5, czyli będziemy mieli pierwiastek z 25 odjąć pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 5. To jest równe pierwiastek z 25 odjąć pierwiastek z 20 i to będzie większe od zera, czyli ta funkcja będzie rosnąca. I w podpunkcie c mamy 3 odjąć. Skoro mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27, no to u nas to będzie minus 3. W takim razie mamy 3 dodać 3 i to jest równe 6 i to jest większe od zera, czyli funkcja będzie rosnąca.